Ale papierówki obrodzili w tym roku. Zobacz.
Sąsiadka pomaga zbierać i zabiera te jabłuszka.
No. Sąsiadka, zbieraj i zabieraj te papierówki.
Dobra?
A po co ja mam zabierać papierówki, jak to wasze?
No ale ja ci daję, co nie?
O, dziękuję pani Ewo, dziękuję.
No.
No pomoże mi tylko zbierać, bo tyle dużo ich jest.
No. Dobrze, pomogę. No i ten. I sobie kompociki czy co zrobi.
Ale piękne papierówki.
Dżem sobie zrobię.
Zobaczcie, jakie ładne. A jakie smaczne, a jakie soczyste, jak się weźmie. No.
Aż w ustach się rozpływaje.
No, aż w ustach. Weź, Ewa, pokaż. Jakie, zobaczcie.
A wy kiedy na ten? Jesteście na ty.
A już dawno.
Ja nic nie wiem.
Ale piękna.
No, soczyste trzeba umyć, no.
Pani Ewo.
Także dla sąsiadki zbieramy. Sąsiadka będzie zadowolona, drzemy będzie robić.
Drzemy robi.
O, Majeczka leży. Też przyszła pomagać, tak? Położyła, o. Także widzicie, jak robota świetnie idzie. Będą drzemiki robić. Zapasy na zimę. Ewa w sukieneczce z rozporkiem.
<laughs> No taka sukieneczka, no.
<laughs> W gumowcach. No.
A wiaterek podwiewa.
No, a wiaterek podwiewa. No i wszystko widać. Także,
Wszystkiego nie widać.
no, także widzicie, ile, jakie piękne papierówki, ile ich tutaj jest i ten jeszcze o tej porze. Także długi okres były są i końca nie ma, no, także no co roku ona taka piękna jest, nie, ta papieróweczka.
I jeszcze końca nie ma. Dobrodziejstwo.
Bardzo smaczne papierówki. O, ile już nazbierali. Uuu. Nie wiem, czy sąsiadka...
Może po wiaderko iść?
No ale sąsiadka, ja ci nieść tego nie będę. Jak chcesz, to...
Trudno.
No, to nieś.
To pan Jerzy powinien nieść, a nie kurka ja.
No, także pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
Pozdrawiamy wszystkich.
No.
Buźka, pa.
Wszystkich pozdrawiamy.